Dam da dam dam da da dam da dam pa bum c pa bam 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 da da dam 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 pa bum c. Dudum dudum dudum.
Witaj, ser. Twoja warownia w końcu doczekała się gospodarza.
A ja witam was. Doczekaliście się w końcu, mam nadzieję, przejścia tej misji szarlatańskiej.
Wilk, przedrzyj się przez ojczyste.
Skipuję to, już nie chce mi się tego słuchać. Mam nadzieję, że oglądaliście poprzedni odcinek i wiecie, o co w tej gówno misji chodzi.
Możesz na nas liczyć.
E, tak. Ja taktykę e, sobie podjebałem. Nie ukrywam, podjebałem taktykę
Szybki marsz!
od gracza.
Dokąd idziemy?
Już wam mówię kogo.
Wyruszamy.
Lutel. Lutel na, na YouTubie.
Zawsze.
Już tam zmierzamy.
Tak chłop się nazywa. Ja podjebałem od niego taktykę. Mam nadzieję, że będzie działać, ponieważ e, to nie na tą wersję gry jest nagrane.
Uwaga! Dokąd tym razem? No to yy, w drogę.
Ale no, liczę, liczę, że pójdzie.
Jakieś polecenia?
Liczę, że pójdzie.
Ruszamy natychmiast.
Zobaczymy.
Powiedz tylko, co mamy zrobić. O!
W ogóle on mi powiedział, że ta misja jest na czas. Czy to prawda? No.
Możesz na nas liczyć.
Prawda.
Ależ to spory kawał drogi.
Dobra. Zobaczycie, na czym polega ta misja. Polega na pewnym błędzie gry. Mam nadzieję, że on dalej działa. Eee, chwila. Tutaj on umieszczał te wojska? Tak, chyba tu. Dobra, no, zobaczymy. Razem stosujemy, jak nie, to jak nie będzie działać, to ja przerwę nagrywanie. <laughs> Zobaczę inną taktykę i dalej będę napierdzielać. Bo co ja mogę, biedny.
Czekamy na rozkazy.
Dobra.
Wyruszamy.
Ci pałkarze zabici.
Dokąd idziemy? No to yy, w drogę.
To można tymi jednostkami się przemieścić już na
Tak?
Już tam zmierzamy.
górę.
Na rozkaz. Brak dostępu.
Ty weź, proszę cię, idź tędy.
Naprzód.
Dobra. Chodzi o to ogólnie, żeby się wbić tutaj. Jak to nam wyjdzie?
Łucznicy w gotowości.
Zobaczymy.
Ruszamy natychmiast.
Zobaczymy. Widzicie, tutaj jest taki przesmyk. I tu nasi pałkarze mogą to przekopę zrobić i wpierdzielić się. I tutaj taranem możemy rozwalić te mury. A łucznikami, co jest największym według mnie oszukaństwem w tej misji,
Wyruszamy. Już tam zmierzamy.
e, możemy łucznikami
Dokąd tym razem?
stąd zestrzeliwać e, tych łuczników. O dziwo.
Będzie ci służył.
O dziwo tak to działa. Ale on mówi, żeby brać po, po jednym, dwóch tych łuczników.
Panie, jakieś polecenia? Ruszamy natychmiast.
Zobaczymy, czy to działa w ogóle.
Wyruszamy. Już tam zmierzamy. Ruszamy natychmiast. Wyruszamy.
Czy ty możesz? Ty faktycznie, ale jajca.
Czekamy na rozkazy.
No dobra.
Ruszać się!
Tak? Już tam zmierzamy.
To bierzemy
Ruszamy natychmiast.
tych kilku łuczników.
Wyruszamy. Już tam zmierzamy. Łucznicy w gotowości. Panie, nie możemy tam dojść.
I ładujemy ich tam.
Mój łuk będzie ci służył.
Ty, co to było za strzelanko? A myśliwi chyba.
Ruszamy natychmiast. Wyruszamy.
Kurde.
Mój panie. Strzały gotowe.
O kurde, tam kusznik widzi nas.
Karbować strzały.
Ty, ale chujnia. Ty, ty, halo.
Przedzieramy się przez ojczyste
Chłopie. Co kurwa za taktyka na kiju?
Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Jeszcze raz spróbujemy, jak nie to już przestarcik szybki walę.
Już tam zmierzamy.
O!
Jakieś polecenia?
Możesz na nas liczyć.
Czekamy na rozkazy.
Dokąd idziemy? Zawsze gotowi. Dokąd tym razem? Ależ to spory kawał drogi.
Kurwa, myślałem, że na przyjemniaczka to zrobimy. A tu taka heca, że oni stąd mnie potrafią zaatakować aż tu? Chwila, aż sobie cofnę filmik. Zobaczę, czy on na pewno ten tutaj atakował. Ty nie, on stąd atakował. Kurwa, to żebym sobie podszedł tu aż. No dobra, spróbujemy.
Tak?
Sir? Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Czemu nie mam tego pod jedynką?
Ależ to spory kawał.
Łucznicy w gotowości.
Na ramię broń!
Mój łuk będzie ci służył.
Ci pałkarze wychodzą? Wychodzą.
O! Możesz na nas liczyć.
Kur... Musicie iść tak głupio?
Tak, mój władco.
Mój panie.
Wy wstawajcie i prójcie w nich, no.
Odszukać cel.
No.
Ruszamy natychmiast.
Dokąd idziemy? Już wyruszamy.
Jakieś polecenia? Wyruszamy.
Gotowi do boju, sir.
Czekamy na rozkazy. Kawałek drogi.
Na pozycjach.
Dobra.
Wyruszamy.
Czyli stąd jednak. Okłamałem was, widzowie, stąd. Mamy naparze do niego. Tak? Tu, tu inaczej ta mapa wygląda, ale wydaje się jakby stąd. Ta. Grafika jest ostro też zmieniona teraz.
Tak? Łucznicy w gotowości.
Zawsze gotowi.
Myśliwi idą. Nie wiem, czy będą widzieć moje wojska ci myśliwi?
Mój łuk będzie ci służył.
Chyba nie.
Mój panie. Już tam zmierzamy.
Dobra, czyli musimy ich umieścić tu. I tak jednego weźmy sobie.
Jakieś polecenia? Ruszamy natychmiast.
Tu.
Czekamy na rozkazy.
Kurwa, jak się rzucili. Na biednego księdza.
Łucznicy w gotowości. Wyruszamy. Już tam zmierzamy.
Tu masz.
Mój łuk będzie ci służył.
Mój panie! Ruszamy natychmiast.
Dobra, spowolnimy sobie grę, może.
Jakieś polecenia? Wyruszamy. Czekamy na rozkazy.
Muszę tutaj tak poklikać sobie,
Już tam zmierzamy. Tak?
żeby ich powysyłać.
Ruszamy natychmiast. Łucznicy w gotowości. Wyruszamy. Mój łuk będzie ci służył.
Kurwa, nie zmieszczę już tu chyba nikogo.
Już tam zmierzamy.
Nie, dobra, zmieszczę.
Panie! Celować spokojnie.
Dobra, walcie w nich.
Jakieś polecenia? Strzały gotowe.
Kurwa, strasznie dużo tych mnie zauważyło. Weźcie, odsuńcie.
Ruszamy natychmiast. Tak? Łucznicy w gotowości. Panie, nie możemy tam dojść. Wyruszamy. Mój łuk, panie, nie możemy tam dojść. Już tam zmierzamy. Mój panie!
Dobra, i tu...
Karbować strzały.
Tu mnie nie widzą raczej, tak? <laughs> I, I mamy tak walić. Nie wiem, co jest za ikonka. Nie wiem, szansa na strzał? Nie wiem.
Jakieś polecenia?
Czy naładowanie łuku?
Ruszamy natychmiast. Czekamy na rozkazy.
Tego jeszcze zmieścimy.
Odszukać cel.
Nie, ten, ten już za dużo był.
Tak?
Mogę cię tu dać?
Wyruszamy.
Będziesz mógł stamtąd strzelać?
Celować spokojnie.
Tak.
Łucznicy w gotowości.
Ale umrzesz.
Mój łuk będzie ci służył.
Kur...
Już tam zmierzamy.
Uciekaj. A stąd możesz strzelać? Ty.
Strzały gotowe.
Stąd można strzelać, to czemu ja stąd nie strzelam?
Panie, jakieś polecenia? Czekamy na rozkaz. Panie, nie możemy tam dojść. Tak? Karbować strzały. Ruszamy na ty. Panie, nie możemy tam dojść.
Eee, dobra, dobra.
Łucznicy w gotowości. Odszukać cel.
Dobra.
Mój łuk będzie ci służył.
Czekamy. Trzeba pamiętać też, że ta misja jest na czas, nie?
Wyruszamy. Nie mogę wycelować, ser. Już tam zmierzamy.
Jak to nie?
Celować spokojnie. Mój panie. Ruszamy natychmiast.
Kur...
Wyruszamy. Już tam zmierzamy. Ruszamy natychmiast. Strzały gotowe. Jakieś polecenia? Karbować strzały.
No, tak sobie trafiają, jak widzicie.
Czekamy na rozkazy. Panie, nie możemy tam dojść.
Średnio im to idzie.
Wyruszamy.
Już tam zmierzamy.
No ale strzelają przynajmniej.
Odszukać cel.
Nie, ci już nie.
Ruszamy natychmiast. Wyruszamy.
A stąd?
Nie mogę wycelować, ser. Tak? Łucznicy w gotowości. Będzie ci służył. Mój panie.
Nie możesz?
Nie mogę wycelować, ser.
A w tego?
Nie mogę wycelować, ser.
O, w tego możesz. Nie.
Nie mogę wycelować.
Kurwa. Co za...
Już tam zmierzanie, nie możemy tam dojść.
Gdzie ty się uczyłeś? Nie możesz wycelować.
Jakieś polecenie? Panie, nie możemy tam dojść. Ruszamy natychmiast.
No dobra, no czekamy no. Ile, ile czasu jeszcze? No mam nadzieję, że... Są jaja? No że w tą leci, a nie w prawo. Nie, w prawo, kurwa. Dobra, zobaczymy. O! Zabiliśmy jednego.
Dokąd tym razem? To nie będzie takie proste. No to w, w, w drogę. Gdzie jest moja łopata?
Walcie tu przekopę.
Wystarczy już ta głębokość?
Niebezpieczeństwo, panie. Ogromna armia wieprza wkrótce stanie u naszych bram.
Jak wkrótce.
Powiedz tylko, co mam To gdzie jest moja łopata?
Zmoczę sobie
O, wystarczy już ta głębokość? Możesz na nas liczyć. Dokąd idziemy?
Zmoczę sobie ubrania.
Zawsze gotowy. To nie będzie takie proste. Dokąd tym razem? Takie proste. Powiedz, czekaj.
Wojska wieprza atakują.
Ja pierdolę, co tu,
Wiadomość od wieprza. Zostałeś pokonany.
Przedrzyj się przez ojczyste hrabstwo Wieprza i ukryj się na bagnach leżących za nim.
co tu się dzieje? Dobra, dobra, widzowie. Utkaj łeb. Ja sobie zobaczę jednak, jak to zrobić innym sposobem, dobrze? Dajcie mi chwilkę. Dobra, jestem. Widzowie, widzowie, wszystko już wiem, wszystko już wiem. W ogóle gra, grę dał się pauzować. <laughs> To wiem, kurwa, na początek. Takie jaja.
O!
E, czyli tak.
Szybki marsz! Naprzód!
Ustawmy sobie
Możesz dokąd idziesz?
tych tu.
Wyruszamy.
E, startujmy grę. I tak, dobrym sposobem w miarę robiłem.
Zawsze gotowy. Dokąd tym razem?
W miarę dobrym sposobem robiłem.
Powiedz tylko, co mamy zrobić. To?
E, było blisko, e, zabrakło, zabrakło wiedzy, że nie, nie stąd napierdzielamy do nich, tylko stąd.
O! Ruszać się.
Chyba, tak mi się wydaje.
Czekamy na rozkazy.
Możesz na nas liczyć.
E, no ale tak czy siak, no teraz przejdziemy tą misję, więc nie ma
Ależ to spory kawał drogi.
Tak?
problemu.
Łucznicy w gotowości.
Okej, sir.
E, Okej, sir.
Pędzę najszybciej jak mogę.
Mój łuk będzie ci służył.
Wy będziecie kontrol dwa.
Już tam zmierzamy.
Wy cała reszta będzie kontrol jeden.
Dokąd idziemy?
Dobra. I lecimy. Teraz mam nadzieję, że przejdziemy tę misję.
No to yy, w drogę.
Eee, musimy szybko się w miarę w tym, z tym uporać, no bo kurde.
Zawsze gotowi. To mój władca.
Bez przesady. Ile można powtarzać jedną misję?
Już wyruszamy. Dokąd tym razem?
Mój panie!
Powiedz tylko, co mamy zrobić. O! No to
Jakieś polecenia?
Dobra.
yy, w drogę.
Wyjdźcie już tu.
Możesz na nas liczyć.
Tutaj kusznicy nie dosięgają ich, no to git.
Czekamy na rozkazy.
Dokąd idziemy?
Ruszamy natychmiast.
Zawsze gotowi. To?
Wy ustawcie się wszyscy tu.
Tak? Wyruszamy.
Wy idźcie. Nie wiem, czy ten kusznik dostanie.
Już tam zmierzamy.
Kurwa, dostanie.
Ruszamy natychmiast. Panie, nie możemy tam dojść.
Ja pierdu, musiał jeden łucznik dostać po pysku, no.
Wyruszamy.
O Boże, teraz będę strzelać do nich.
Już tam zmierzamy. Ruszamy natychmiast.
Dobra. Gdzie wy idziecie?
Uwaga! Ruszać się! Szybki marsz!
Łucznicy w gotowości.
Ruszać się. Dobra. Mamy tych łuczników i kuszników.
Wyruszamy.
Boże, nie wiem, strasznie blisko tędy podchodzicie, boję się o was.
Na rozkaz! Naprzód!
Dobra, jakoś to wyszło. Okej.
Mój łuk będzie ci służył.
Teraz tak, spowalniamy. Spowalniamy grę. W ogóle mógłbym zapisywać grę. Mógłbym. Jeden. Yy, chowaj szybkie zapisy? Nie.
Zapisywanie.
A którym się szybko zapisuje? W ogóle ściszę troszkę. Skróty klawiszowe, szybki zapis. Szukamy widzowie. Zapisz F jeden. Yy, wczytaj. No nie działa. Opcje. Skróty klawiszowe. To mam tak. Taki brzydki ten. Zapisz Shift F jeden. Dobra, Shift F jeden. Jak jest szybki zapis? Szybki zapis, home. Dobrze. Niech tak zatem będzie.
Mój panie. Jakieś polecenia?
Yy, chodźcie tu.
Czekamy na rozkazy.
Wszyscy możecie w sumie tu podejść bliżej.
Łucznicy w gotowości.
Nie wiem, podchodzić takimi grupkami. Inaczej tego nie widzę.
Już tam zmierzamy.
Znaleźć miejsce. Możemy... O! To będzie to.
Nie mogę wycelować, ser.
Może... Nikt, żaden z was kurwa nie może wycelować, no weźcie, nie róbcie jej.
Ruszamy natychmiast. Celować spokojnie.
Możecie.
Strzały gotowe. Mój łuk będzie ci służył.
Dobra. Chodźcie, więcej ich.
Wyruszamy. Mój panie, karbować strzały.
No, strzelajcie w niego, no a co się gapicie?
Widać, że głuptasy z nich. Dobra.
Jakieś polecenia?
Chodźcie tu. Dajcie mi jednego drabiniarza.
Dokąd tym razem?
Ci drabiniarze to są na chuja obić w tej misji, szczerze mówiąc.
Tak, tak, sir. Już się robi, sir.
Czekamy na rozkazy. Nie mogę wycelować, ser. Tak? Już tam zmierzamy. Ruszamy natychmiast. Łucznicy w gotowości.
Oczywiście.
Mój łuk będzie ci służył. Odszukać cel.
M mój panie. Pędzę najszybciej jak mogę.
Chowaj się tym drabiniarzem.
Panie.
No strzelajcie w nich, no.
Celować spokojnie.
Dajecie się obijać za darmo.
Strzały gotowe.
I padacie za darmo.
Karbować strzały. Odszukać cel. Jakieś polecenia? Czekamy na rozkazy.
Ty, wy w niego możecie też?
Nie mogę wycelować, ser.
Nie, nie możecie.
Wasza wysokość?
Możecie, kilku może. Ten nie może.
Już się robi, sir. Ach, sir, tam nie można dojść.
Dobra.
Oczywiście. Pędzę najszybciej jak mogę. Już się robi, sir.
Podejdzie tym łucznikiem, kurwa?
Tam nie można dojść. Oczywiście. Pędzę najszybciej jak mogę.
Nie podejdzie.
Tak, łucznicy w gotowości. Nie mogę wycelować, ser.
Dobra, to stop.
Mój łuk będzie ci służył.
Chyba jesteśmy gotowi.
Dajcie tego drabiniarza.
Mój panie. Wyruszamy. Już tam zmierzamy. Nie mogę wycelować, ser.
Wracamy do domu?
Jakieś polecenia?
Okej.
Celować spokojnie. Strzały gotowe. Czekamy na rozkazy.
Kurde, teraz trzeba tych trafić.
Ruszamy natychmiast. Tak, wyruszamy.
Kurde, oni mogą już w nas pruć.
Łucznicy w gotowości.
I to wszyscy!
Już tam zmierzamy.
Eee, to cofka.
Ruszamy natychmiast. Panie, nie możemy tam dojść. Panie, nie możemy tam dojść.
Kurde, my powinniśmy w nich strzelać, a oni w nas nie.
Wyruszamy, mój panie. Jakieś polecenia? Panie, nie możemy tam dojść.
Ser, brak dostępu, sir.
Trochę mniej. Weźmy ich.
Ruszać się!
Dobra. Teraz stąd będzie lepiej.
Przeładować broń.
Nie, no oni nas tak nawalają.
Nie, dobra, to bez sensu to było.
Czekamy na rozkaz. Tak? Łucznicy w gotowości.
On nie da rady.
Już tam zmierzamy.
On nie da rady.
Ruszamy natychmiast.
Pewnie będę musiał wczytywać zaraz.
Karbować strzały.
A. Czytaj.
Wczytywanie.
Wolniej. Dużo.
Mój łuk będzie ci służył.
Mój panie!
Wyruszamy. Już tam zmierzamy. Ruszamy natychmiast. Jakieś polecenia? Wyruszamy. Czekamy na rozkazy. Odszukać cel.
Kurwa, wszyscy się rzucili na nas.
Celować spokojnie. Strzały gotowe. Karbować strzały. Odszukać cel.
Dobra, ale chyba dużo nie straciliśmy.
Celować spokojnie. Strzały gotowe. Karbować strzały. Już tam zmierzamy.
Chodzi o tych. Powolnijmy. Jak to było? Shift F dwa? Nie. Home. To był szybki zapis, dobra.
Tak? Ruszamy natychmiast.
Kurwa. Jak tu podejdę, to raczej się zagrują. Może nie? Chwila, drobiniarza jednego.
Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Nie.
O!
Okej, sir.
Dosłownie jednego.
Już się robi, sir.
Drobiniarza.
Oczywiście. Tak, sir.
Kurwa, i wszyscy podeszli.
Pędzę najszybciej jak mogę.
Łucznicy w gotowości. Odszukać cel.
Nie wiem, czy my ich przebijemy.
Celować spokojnie.
To no, nie wygląda to źle, co nie? Bo my ich tutaj zabijamy w miarę.
Będzie ci służył. Strzały gotowe.
Kurwa, do tego trzeba, trzeba podejść chyba kawałek.
Wyruszamy. Karbować strzały.
Dobra. Eee, home. I teraz tak.
Możesz na nas liczyć. Już.
Pikinierzy
Taran gotowy.
i taran.
Taran uruchomiony.
Taran, dawaj od razu tu.
Dokąd idziemy? No to yy, w drogę.
Pikinierzy tu. W ogóle kopacze mogą tutaj coś wstawiać?
Zawsze gotowy.
No zostawiajcie, nie ma problemu.
Dokąd tym razem? To nie będzie Powiedz tylko, gdzie jest moja łopata?
Eee, idziecie tu.
Wystarczy już ta głębokość?
Chodźcie kopać.
Kopać fosę. Zmoczę sobie ubranie.
Kopać fosę, tak.
Czego?
No to na dół. Nie można tutaj tego zbudować.
Nie wiem, gdzie, gdzie oni będą tutaj niby
Możesz martwić, jest moja łopata.
się wkopywać.
Dokąd idziemy?
Ci kopacze, ale zobaczymy.
Wystarczy głębokość. Kopać
Tu, tu, tu.
Dokąd powiedz tylko, co mam zrobić.
No to na dół.
Przeczekaj. Gdzie jest moja łopata?
Kopać, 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 kopać. Nie tam.
Możesz martwić.
Tu.
Zmoczę sobie ubranie.
Taran gotowy. Zaraz to rozwalę.
Szybko.
Zaraz to rozwalę. Jakieś polecenia?
Dokąd idziemy?
Dobra, tu. Chodźcie.
Tak jest.
Pikinierzy.
Dokąd tym razem? Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Ty, ta, ten taranem to dawaj, no kurwa, napierdalaj.
Taran gotowy. Zaraz to rozwalę. Zaraz to rozwalę. Czekamy na rozkazy.
Dokąd idziemy?
Dobra, wlewajcie się, wlewajcie się. Już widzę, że możecie się wlać.
Ruch, ruch.
Zawsze gotowy. Dokąd tym razem? Nie ma sprawy. To pestka.
My są pałki. Nadchodzimy. Ruszaj. Łucznicy w gotowości. Czego ci trzeba?
Dobra, pałkarze.
Potrzebuję trochę prawdziwej siły. Tak jest.
Kontrol jeden lecą. Kurde, sorry, że tak nie mówię, ale się tak skupiam.
Nie wiem, to może już nie
Się tak skupiam.
Jakieś polecenia? Już tam zmierzamy.
Zejdźcie, zejdźcie na razie. Zejdźcie wszyscy, błagam was, kurwa, ile trzeba prosić.
Ruszamy natychmiast. Nadchodzimy.
Ten taran gdzie jest?
Łucznicy w gotowości. Zaraz to rozwalę.
Przebij się tym taranem.
Zaraz to rozwalę. Zaraz to rozwalę. Mój łuk będzie Rusz!
Pałkarze, szybko. Pierdzielacie się tam.
Panie! Czego ci trzeba?
Okej.
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły. Jakieś polecenia?
Dobra, postawa agresywna i tyle chyba wystarczy wam, co?
Czekamy na rozkazy.
Mamy to? Mamy to? Gdzie?
Wróg wiadomość od wieprza.
Gdzie jest? Dobra, jest. Już myślałem, że gdzieś jeszcze jakieś wojska. Ja pierdolę.
Zapłacisz za to!
Drabiniarze to jest gówno w tej misji było.
Zapłacisz! Zwycięstwo!
Ja, udało się widzowie, udało, mamy to, mamy to. Dwa odcinki, dwa odcinki, tyle prób, nie wiem, jak ktoś to liczył, to pozdro. Ale dobra, dziękuję wam serdecznie za ten odcinek. A, ten odcinek w ogóle się pojawia po serii z y, portala nowej. Więc dajcie znać też jak seria. Ale to pewnie mówiłem na portalu. A, no i oczywiście dziękuję dla tego. Dla Lutel za taktykę. I posłuchajmy sobie.
Rozbili mój dom.
Będę na nich polował jak na psy. Oni długo będą potem żałować tego, co mi zrobili. Najpierw porozwieszam ich na drzewach. Potem będę przypalał im stopy. W końcu połamię im nogi, a jeszcze później...
Twoi ludzie przemaszerowali prawie cały kraj wzdłuż i wszerz i są bliscy wyczerpania. Aby dać im nieco wytchnienia, rozbiłeś obóz w głębi bagien. Wiele ziem, które podbiłeś, z powrotem trafiło w ręce ciemiężycieli, ale w sercach zabłysnęło nowe światełko nadziei. Oto wieść niosła, że do kraju powrócił prawowity król.
Ojczulo wrócił? Wrócił z mlekiem ojczulo? Kurwa, wilk kolejną ziemię podbił mu naszą. No dobra. To kolejna misja w kolejnym odcinku. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie tego i trzymajcie się. Pa, pa.